Siema, tu znowu Franek 11 i znowu jest tym razem inna seria. Planujemy robić właśnie trzy serie. To jest serwer kox Survival PvP XD 120 majkrafci.pl i jesteśmy tutaj jak zwykle z Tytusem 100
No, elo, elo, to tam.
i z Antsik 99.
Witam.
No i tutaj kopiemy sobie nasze tutaj surowce, ja sobie zaraz zrobię prawdopodobnie set i zbieramy na gildię.
Tak, dokładnie.
Ja już kopałem 3 diaksy około.
Ja wykopałem jeden, to myślę, że powinniśmy wybrać jedną osobę, która będzie trzymała diaksy.
Nie, SKKF ma już, ja na razie trzymam te diaksy, ale teraz SKKF-a nie ma, on z nami gra i ma nasze itemy, co nie?
A może nie. Może lepiej nie. A może lepiej nie. No, to potem ja do niego zadzwonię, to żeby w razie czego to, żeby się zalogował i to potem to odda po prostu.
No, jak zdobędziemy emeraldy, bo musimy
To jest mój kolega z podwórka.
mieć jeszcze emeraldy na gildię, nie?
Ansik, ogarnij mikro, bo cię nie za bardzo rozumiem.
Teraz dobrze, bo ja mam chrypę trochę.
No trochę może, czy masz po prostu 9 lat.
No, 11.
O, sorry, sorry, miałem nie mówić. O, to wytniesz to?
11! 11, wytnę, wytnę, 11 ma.
Dobra, dobra, no, elo.
No tak, Antsik ma 11 lat. No i jakbyście chcieli z nami zagrać, to wystarczy napisać na PW i dać mi suba oczywiście. No, zrobimy małe cięcie, jak coś się ciekawego będzie dziać, to zaraz wrócimy.
Ja mam tak już.
Papa! Witajcie, witamy wszystkich naszych widzów. Wracamy znowu po krótkiej przerwie. I to właśnie mówiłem, że będziemy pokazywać, jak się stanie coś ciekawego i właśnie przenieść się do nowej bazy. Tutaj mamy dobry biom Extreme Hills i możemy tutaj kopać emeraldy. Tutaj mamy jakieś tam skrzynki na jakieś śmieci, na jakiś pił. Tutaj mamy, wiadomo, piecyki, tak. Tutaj jest moja kopalnia, to jest kopalnia Tytusa 100, a tutaj Antsika 99, nie wiem, czy dobrze widać. No i postanowiliśmy się tutaj przenieść, ponieważ po pierwsze mamy tutaj lepsze kordy, po drugie jest tutaj świetny teren, a po trzecie łatwiej się tutaj koksi, nieprawdaż?
No, tak, prawda, tak było. No.
No i zamierzamy założyć tę gildię, jak już mówiłem, jak tylko zdobędziemy resztę emeraldów, bo SKKF ma nasze itemy. No i znowu będę mówił, jak się coś ciekawego będzie dziać. Żegnajcie na tą krótką przerwę oczywiście. Elo widzowie, zdobyłem szmaragd na kiju, włożę go do mojego Ender Chesta, tak.
No.
Uuu, patrzcie, mam już prawie wszystkie itemy, jeszcze tylko 14, nie, 13 szmaragdów.
Ja nie znalazłem.
Dobra. No, Nyku. Titi właśnie znalazł ten, teraz Emeralda i jeszcze brakuje nam 12, elo. No, a jeszcze mówiąc tak a propos serii, na razie mamy trzy serie, jak widzicie na kanale. Minecraft Horror, Minecraft Server Moi i Minecraft właśnie teraz, co gramy Minecrafci.
Ja właśnie... O! Jaskinia.
Oj.
Zamierzamy wrzucać te... Ja zamierzam wrzucać te odcinki mniej więcej codziennie, tak?
Trochę.
No, trochę codziennie będzie co 3 dni każda seria, czyli powiedzmy, że Minecraft serwer mój będzie jutro, jeśli się nie mylę, pojutrze będzie Minecraft, ten Minecraft właśnie horror.
Ile on mi... Ej, żalu, chyba zabrałeś mojego diamenta. Ej, Ansik.
Ja?
No, dobrego diamenta zabrałeś.
No mej.
No i będzie Minecraft właśnie seria, no.
To idź tam kop trochę do przodu, nie będziemy wtedy zabierać.
I ta seria będzie w piątek, tak, jeżeli ja to wrzucę, no.
Idź tam sobie. Czekaj, to ja idę podkopać.
Okej, właśnie, no. I to tyle na temat kanału, to elo chłopcy.
Się nie ocieraj dupą, to ten.
No to już będzie koniec na razie odcinka, jeszcze będziemy, no, to na razie będzie koniec odcinka na dzisiaj, jest on dosyć krótki, wiem, ale to jest tylko taki prezentacyjny, będzie więcej odcinków, już jutro sobie obejrzycie serię z kox Serwi Minecraft, ogólnie będzie spoko, no to cześć, papa.
Elo.